Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica w nie do końca reading vlogu, dlatego że zamierzałam takowy nagrać z naszego wyjazdu. Wyjechaliśmy sobie nad morze w trakcie ferii zimowych, nie było nas sześć dni w domu, no ale nie wzięłam ze sobą mikrofonu, żeby nagrać takie wstawki mówione podczas naszego wyjazdu, chociaż tak po prawdzie chyba nawet nie miałabym kiedy tego nagrać, więc po prostu dzisiaj w przeciągu tego dnia, właściwie kilku godzin, nagram dwa, prawdopodobnie chyba dwa fragmenty mówione i po prostu reszta to będą właśnie te fragmenty, które udało mi się nagrać z naszego wyjazdu, więc trochę tam zobaczycie. Pojechaliśmy do Międzyzdrojów i pierwszego dnia byliśmy w Szczecinie, to najpierw są przebitki ze Szczecina, pierwszego dnia byliśmy w Szczecinie, a potem byliśmy w Międzyzdrojach, więc może teraz wrzucę te kilka fragmentów ze Szczecina. W Szczecinie udało nam się zahaczyć o Vito i Bella House, um, czyli taki, taki wiecie, Fikoland, Bajkoland, nie wiem jak to kto tam nazywa, taki plac zabaw dla dzieci stworzony przez youtuberów, dlatego że nasze dzieciaki Vito uwielbiały swego czasu, natomiast na szczęście przestali oglądać jego kanał jeszcze zanim tam się dziwne akcje zaczęły dziać w tych filmikach. No a kiedyś rękę bym sobie dała uciąć, że to jest ten kanał, na którym dzieciaki na spokojnie mogą Minecrafta oglądać, no ale w pewnym momencie przestał takim bezpiecznym kanałem być, ale na, na szczęście, jak to mówiłam wcześniej, nasze dzieci przestały oglądać ten kanał, zanim to się zaczęło dziać, ale no wiecie, o tym Vito i Bella House'ie już wiedzieli, więc stwierdziliśmy, że jak jesteśmy w tym Szczecinie, no to pojedziemy, bo swego czasu było to jednym, jakby było marzeniem moich dzieci wejść tam, zwłaszcza tego starszego, bo ten młodszy chyba jeszcze wtedy nie oglądał.
Natomiast było marzeniem jego wejść tam, no więc jak byliśmy w tym Szczecinie, no i się okazało, że jest otwarte, no to poszliśmy i spędziliśmy tam godzinę i było spoko, a fajne było to, że akurat nikogo innego nie było, w związku z czym mieliśmy e, tą ostatnią godzinę, bo to w ogóle była ostatnia godzina przed zamknięciem w niedzielę, także tą ostatnią godzinę mieliśmy dla siebie na to, żeby faktycznie tam po- posiedzieć i spędzić ten czas razem, także generalnie byli dosyć zadowoleni, no więc to udało nam się zwiedzić, no a tak generalnie to sobie robiliśmy, wiecie, spacerki po Szczecinie, a potem pojechaliśmy do Międzyzdrojów na kolejne pięć dni i tam spędziliśmy przede wszystkim nasze ferie i muszę Wam przyznać, że powrót do rzeczywistości nie był aż tak trudny, jak mi się wydawało, że będzie, głównie dlatego, że wracaliśmy w piątek, a jeszcze jest sobota, chociaż sobotę mieliśmy dosyć zabieganą, no i dzisiaj niedziela, taki totalnie spokojny dzień na chillu, nic nie sprzątam, nic nie robię, mam to gdzieś. No ale jutro już wracam do pracy, natomiast myślałam, że będzie mi trudniej wrócić do rzeczywistości, wiecie, prania, zmywania, sprzątania i tak dalej, karmienia, bo mieliśmy wypoczynek z wyżywieniem. Ale nie było źle, głównie w sensie jakby ten powrót nie był zły ze względu na to, że udało mi się faktycznie wypocząć. Spędziliśmy ten tydzień na wypoczywaniu, a nie na jakimś takim aktywnym, wiecie, korzystaniu z wakacji w stylu, znaczy aktywnie to było, ale nie, że wiecie, nie mieliśmy jakiegoś takiego ustalonego grafiku, co robimy, tylko po prostu spokojnym tempem podążaliśmy za tym, na co mamy ochotę. Spędziliśmy bardzo dużo czasu na basenie i w saunie, znaczy się w saunie to ja z partnerem, na basenie z dzieciakami, więc było po prostu przecudownie, bardzo się cieszę z tego wyjazdu, szkoda, że się skończył, ale to nic. Jeśli chodzi o to, co czytałam, to dzień przed wyjazdem skończyłam rzeczy, których nie dokończyliśmy. Odbija mi się światło, ale skończyłam tę książkę, mam tutaj pozaznaczane fragmenty, dosyć sporo zaznaczałam na tej książce. Z komentarzy chyba napisałam tylko jeden. Um, jeden komentarz chyba napisałam, a tak to tylko podkreślałam te teksty, które gdzieś tam mnie łapały za serce. Popłakałam się przy czytaniu tej książki, w związku z tym jest to pierwszy tytuł dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który wycisnął ze mnie łzy. Um, byłam w szoku w pewnym momencie na tej książce do tego stopnia, że aż nie wiedziałam, czy ja mam płakać, czy się śmiać. Dosłownie śmiałam się i płakałam przez łzy, ale nie ze szczęścia, tylko po prostu z tego szoku, jaki przeżyłam. Kto czytał, ten pewnie wie, o czym mówię. Natomiast no... Mm, więcej emocji wzbudziła we mnie ta książka Rebeki Yarros niż Czwarte Skrzydło. Pomimo tego, że Czwarte Skrzydło też sprawiło, że nie mogłam przestać myśleć o tej książce, bardzo dobrze się na niej bawiłam, ale w porównaniu z innymi książkami romantazy, czyli fantastyką, która jest głównie zbudowana wokół romansu, no to nie jestem, wiecie, nie jestem zakochana w Czwartym Skrzydle. Mimo tego, że się dobrze bawiłam, chcę mieć te książki, będę czytać wszystkie części, mam nadzieję, że ta książka nie zejdzie na psy, tylko pójdzie w dobrym kierunku albo zostanie na tym poziomie, jaki miała pierwszy, jaki, na tym poziomie, jaki miał pierwszy tom. Dobrze to powiedziałam? Natomiast jeśli chodzi o tę książkę, no to jest taka, wiecie, typowo literatura obyczajowa, w związku z tym em, no ona jakby bardziej ma wzbudzać emocje, chociaż, chociaż nie wiem, Ale tak, tak mi się wydaje. Natomiast w tej książce jest tematyka drugiej wojny światowej, więc sam to, jakby sam ten fakt już boli. Wiadomo, że to jest wymyślona historia i tak dalej, ale to nie zmienia faktu, że to naprawdę potrafi wejść w serce i nie mogę przestać myśleć o tej książce. I jeśli chodzi o porównanie, ja wiem, że to ciężko jest porównać, prawda, te dwie książki, bo są z zupełnie innego gatunku, natomiast jeśli chodzi o moje przywiązanie do bohaterów, to jestem bardziej przywiązana do tej książki niż do Czwartego Skrzydła. Także jeśli ktoś z Was um, czyta coś, co nie jest koniecznie fantastyką, wiecie, nie czyta tylko samego romantazy, czy właśnie samej fantastyki, albo po prostu chcecie spróbować, a podobało Wam się Czwarte Skrzydło, no to można spróbować z tą, tylko dlatego, że to jest ta sama autorka, bo te książki jakby nie mają za dużo ze sobą wspólnego, prawda? Są też sceny opisowe ero, ale one są takie normalne, wiecie, w obyczaju, jakby one są, ale to nie jest jakiś taki hardcore, to jakby na, tej, na tych scenach to nie jest zbudowane, chociaż o tym, o tych zbliżeniach dorosłych ludzi trochę tutaj jest, ale no jakoś nie bardzo dużo, no nie wiem, nawet nie zaznaczałam tego. Natomiast mamy tutaj, jak mówiłam Wam wcześniej, w poprzednich filmach, dwa wątki romantyczne, dlatego że mamy um, jakby dwójkę w trakcie wojny, drugiej wojny światowej i dwójkę w, tak, dwójkę w takich czasach współczesnych. Um, no, absolutnie piękna książka i mam też, jak już mówiłam wcześniej, ostatni list tej samej autorki, będę niedługo go na pewno czytała, chociaż nie wyjęłam go z tej swojej, wiecie, strefy, w sensie nie wyjęłam go z tej swojej... Nie wyjęłam go z regałów na tą strefę książek do przeczytania, bo ona jest przeogromna i mam tam pełno książek, chciałabym po prostu przez to zejść. A jednocześnie zastanawiam się, czy nie podkładać tych wszystkich książek na boki i po prostu brać cokolwiek z półki. Dobra, ale schodzę już na inny temat. W każdym razie rzeczy, których nie dokończyliśmy, pięć na pięć, cudowna książka. I lecąc dalej, czytamy nadal z dzieciakami Harry'ego Pottera. Jesteśmy tutaj na dwieście dwudziestej czwartej. Nie każdego dnia czytaliśmy w, w hotelu, jak byliśmy, dlatego że chodziliśmy wieczorami na basen, więc często chodziliśmy spać z dziećmi po dwudziestej drugiej, w związku z czym nie zawsze mieliśmy ochotę czytać. Czasami chłopacy oglądali T V, jak to się nazywa? T V N Turbo? Jakiś taki kanał o samochodach w każdym razie. Oni sobie oglądali, a ja albo robiłam moje Duolingo na telefonie, albo też zaczynałam czytać. Więc jesteśmy na dwieście dwudziestej czwartej, ale jest przecudna, świetnie się na niej bawię. Było tu kilka takich fuck-upów, ale ja nie jestem pewna teraz, czy to chodzi o tłumaczenie, czy o samą książkę. Ale było parę razy tak zbudowane zdanie, że naprawdę ciężko mi było zrozumieć, o co chodzi, a co dopiero dziecku. Natomiast wydaje mi się, że to mogło chodzić o tłumaczenie. W każdym razie jesteśmy na dwieście dwudziestej czwartej, rozdział Nicolas Flamel przed nami, rozdział trzynasty przed nami i no liczę na to, że chyba w lutym to skończymy, bo oni się naprawdę wciągnęli i chcą czytać, tylko jak mówiłam, no na wakacjach czasami tak późno chodziliśmy spać, że nie czytaliśmy w ogóle. Zresztą wczoraj też wieczorem nic nie czytaliśmy, wczoraj, czyli w sobotę, bo dzisiaj jest niedziela, Bo oni już byli tak zmęczeni po tym całym wyjeździe, że, no, że nie czytaliśmy sobie na wieczór, ale no jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. I jestem trochę dalej fizycznie, bo przeczytałam też wczoraj trochę rozdziałów. Czekajcie, ja jestem o wiele dalej. Zaraz, zaraz to... O, o, to jestem wiele dalej. Poczekajcie, chwilę, poczekajcie. Gdzieś tu skończyłam wczoraj w nocy i już zasypiałam, bo nie mogę sobie przypomnieć tych ostatnich fragmentów, w związku z tym pewnie sobie do tego wrócę, ale mniej więcej jestem tu, czyli na stronie czterysta dwudziestej drugiej, więc no powiem Wam, że nieźle, bo jestem za połową. Jak mówiłam wcześniej, czytam swoją wersję na e-booku, dlatego nie mogłam teraz, w sensie na czytniku, w e-booku, w związku z czym nie mogłam teraz przez jakiś tam czas znaleźć tego fragmentu, na którym jestem, ale jestem tu, czyli nieźle, bo jak wyjeżdżałam, to byłam na samym począteczku i nie wydawało mi się, że ja dużo czytałam, a trochę jednak przeczytałam. Czytałam, wiecie, na czytniku, gdzie w ogóle nie wiem ile tu jest stron, ale ja na czytniku sobie ustawiłam taką czcionkę, że mi tam wyszło siedemset coś stron. A to nie ma tragedii, bo to jest sześćset pięćdziesiąt, a tam siedemset coś mi wyszło, bo sobie powiększyłam czcionkę, bo początkowo czytałam na tak małej, że mnie po prostu oczy bolały, w związku z czym sobie ją powiększyłam, no więc na czytniku mi tam wyszło siedemset coś tam i że jestem na czterysta którejś tam. A tu właśnie jestem na czterysta dwudziestej drugiej, na sześćset pięćdziesiąt mniej więcej, więc powiedzmy, że jest podobnie. Jeśli chodzi o samo wydanie tej książki, no to ja nie narzekam, bo ja je dostaję. W związku z tym nie mam też na co narzekać. Bardzo się cieszę, że one w ogóle są, bo mi się strasznie nie podobają te stare wydania, absolutnie nie, więc wolę o wiele te, chociaż też nie są najpiękniejsze i nie nazwałabym tego ekskluzywnym wydaniem, bo ono jakością też nie jest dobre. Wiecie, tu na przykład widać takie fragmenty kleju, nie wiem, czy to widać na tym filmie, mam dzisiaj problem w ogóle z tym światłem. O, tutaj widać takie, wiecie, różnego typu rzeczy, natomiast jest ona na tyle miękka, że się w całości rozkłada, więc to też super, bo niektóre y, twarde oprawy były tak zawsze tworzone, że ciężko to w ogóle było czytać, a tutaj się na spokojnie da czytać. Ja po prostu czytam to w e-booku, bo się boję, że ją gdzieś tam zjadę, te złocenia i w ogóle, a nie chcę tego robić. Um, chociaż i tak już trochę mam uszkodzone te książki, bo takie do mnie po prostu przyszły. Mam kuriera, który rzuca mi te książki pod schody. E, wszystkie książki z tego wydawnictwa. Nie wiem, co to jest za człowiek, bo go w życiu nie widziałam, nawet nie dzwoni do drzwi, jak, jak zostawia mi te książki. Nie dostaję żadnej wiadomości, po prostu wychodzę rano na dwór i się okazuje, że na dworze leżą książki. I jak kiedyś trafię na deszcz, to tego pana chyba uduszę, bo już parę razy miałam taką sytuację, że po prostu kurier rzucił mi przez płot i na przykład książka leżała na deszczu, bo nawet nie wsadził jej w miejsce, gdzie by ten deszcz jakby nie, nie dosięgnął. A mam możliwość um, położenia, mam, u mnie jest możliwość położenia książki pod dachem z taką nadzieją, że nie przemoknie i jest kilku takich kurierów, którzy to ogarniają i nawet chowają mi te paczki. Um, także się to zdarza. Natomiast no niestety kurier, który zawsze przychodzi do mnie od Uroborosa, rzuca po prostu mi pod schody te książki, w związku z czym no one często są, no często są gdzieś tam ugniecione, przynajmniej ja to zwalam na kuriera. Natomiast jeśli chodzi zaś o samą książkę, miałam bardzo duży problem zainteresować się tą częścią, dlatego że zmienia nam się tu narracja, to znaczy może nawet nie, że narracja, ale zmienia nam się trochę ta historia w, po, w porównaniu do pierwszego i drugiego tomu. Troszeczkę jesteśmy w innym miejscu, nasza główna bohaterka jest w innym miejscu, zaczynamy się dowiadywać jeszcze więcej o tym świecie, zaczynają się dziać rzeczy, które są już wprowadzeniem do tych późniejszych jakby części, dlatego że no dużo ludzi mówiło, że trzeba przejść przez pierwsze dwa tomy, w trzecim zaczyna się robić interesująco, dlatego że zaczyna to mieć więcej sensu. I teraz, skoro zaczynam mniej więcej wiedzieć, w którą stronę pójdę, pójdzie cała ta historia, to pewnie jakbym wróciła do pierwszej części, to też bym znalazła tam rozpoczęcia, jakby wiecie, pewnych konkretnych wątków. Natomiast ten trzeci tom to już jest faktycznie taki tom przejściowy pomiędzy samym początkiem tej historii, a tym, że ta seria będzie duża i rozbudowana. W dodatku tutaj w tej serii pojawia, w tej części pojawia się nowa bohaterka, którą jest Manon, um, której jakby wiedziałam mniej więcej, że to będzie ważna postać, bo znam jakieś tam kilka spoilerów z tej serii, to nadal nie umiałam się wciągnąć i dopiero po pewnym momencie, po pewnym rozdziale z tą nową bohaterką zaczęłam się wkręcać w jej wątek, głównie dlatego, że to jest taki bardzo hardkorowy, ostry um, vibe, jak wytresować smoka <laughs> tamtej, e, jeśli chodzi o rozdziały Manon, więc w końcu się wciągnęłam, bo ja bardzo lubię tą bajkę. Natomiast no miałam problem, bo to jednak był nowy bohater, natomiast jednocześnie bardzo nie interesuje mnie tutaj, um, nie interesują mnie w ogóle rozdziały Kaola, Heola, Kejola, nie wiem jak to wyczytać, tego ziomka w każdym razie, który jest strażnikiem. I one są ważne, one są ważne dla całej fabuły i dla naszego zrozumienia świata i w ogóle wszystkiego, co się tu dzieje. Natomiast nie interesują mnie w ogóle, jakby mam w nosie tego bohatera, jakby ja, I know, pewnie ktoś mnie tu znienawidzi, ale mam w nosie absolutnie tego bohatera i po prostu czekam na, na to, co się będzie działo teraz z naszą główną bohaterką w tym miejscu, w którym ona jest. Pojawia nam się Rowan w tej części, w związku z tym, czy on już się pojawił w poprzedniej? Nie, chyba się pojawił dopiero tutaj. W związku z czym no też się zaczyna robić interesująco w końcu, no bo gdzieś tam na to czekałam, jak mówiłam wcześniej, znam trochę tych um, bohaterów i w tej książce jak na razie tylko był wymieniony z imienia, ale pojawiło się hasło Lorcan, a też bardzo czekam na tę postać, dlatego że um, no też jestem zainteresowana, o co z nią chodzi, więc pojawił nam się Lorcan wymieniony z imienia i się zastanawiam, czy on się tu pojawi, czy dopiero później, nie wiem. W każdym razie aktualnie bawię się bardzo dobrze na tej części, um, ale jak mówiłam, początek był dosyć e, ciężki. Tu jest napisane, że Selina tak, jest tak samo epicką bohaterką jak Frodo czy Jon Snow. I to powiedziała pani y, od kronik ta- Tortalu. Y, nie wiem, kto to jest i nie wiem, czy na pewno to powiedziała, ale bawię się dobrze. Y, I to tyle, jeśli chodzi o książki. Lecimy do pięknych widoczków z nadmorza i wracam do Was z open boxingiem.
Podczas mojej nieobecności tyle książek do mnie trafiło, więc nagram Wam, co tam w środku jest. Yy, wiem, co jest w tej dużej, yy, i bo wiem, od kogo jest, a resztę naprawdę nie pamiętam. I mam tu jeszcze karteczkę z poczty, ale jest dzisiaj niedziela, a to jest poczta, która jest otwarta tylko od poniedziałku do piątku. A wróciliśmy w piątek w nocy, więc nie muszę poczekać, aż pojadę. Pewnie jutro rano po nią pojadę. Nie mam pojęcia, od której zacząć. Ym, może sobie tą największą zostawimy na koniec, bo ja wiem, co tam jest. Chociaż nie, jakby wiem trochę, co tam jest, a tak generalnie to nie do końca, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Natomiast przejdziemy sobie do tych mniejszych paczek. Nie wiem, od kogo jest ta, ani co jest w środku. Uuu, już wiem, od kogo jest ta. <laughs> Muszę sobie zapisać zawsze, które to wydawnictwa pod jaką nazwą przysyłają paczki. Wojny huraganowe. Jestem mega ciekawa tej historii, tym bardziej, że chociaż powiem Wam szczerze, że widziałam jakąś inną okładkę tej książki i tamta inna mi się bardziej podobała. Jak ją znajdę, to Wam tu wstawię. W każdym razie to jest znowu jakaś książka inspirowana, um, jak oni się nazywają, Reylo? Kylo Renem i Rey? Tak? Reylo? Oni się tak chyba nazywają. Czyli znowu dwoj, dwójką bohaterów z Gwiezdnych Wojen, tych najnowszych. W każdym razie jestem mega zainteresowana. To są Wojny Huraganowe, tom pierwszy. To jest jakaś miłość, wiecie, zakazana w stylu, że oni się nienawidzą albo są wrogami, ale z jakiegoś po- powodu muszą stać się małżeństwem, z tego co ja kojarzę. No i tam pewnie będzie jakiś rozkwit miłości. Ale z tego co kojarzę, to to jest slow burn. Ojejciu. Ale ładnie, to jest slow burn, także może być dobrze. Czy to jest ta sama mapa? Bardzo możliwe, że jest, ale widzę, że ta książka w ogóle jest zdobiona. I tu w ogóle patrzcie, z tej strony wygląda, jakby była... No oczywiście, patrzycie i wszystko widzicie, prawda? O, z tej strony wygląda, jakby była brudna, nie? Tak trochę to wygląda, ale tam jest jakiś motyw. Tu się coś przesuwa. Tu jest jakiś statek i on płynie. Jak tak sobie...
Widzicie to? Płynie ten statek. Ale czad. No i oczywiście zdobienia. Przepięknie wydana książka. osiemnaście plus, czyli możliwe, że będą jakieś erosceny. E, no, powiem Wam, że się ostro zainteresowałam. Oczywiście to jest książka od wydawnictwa Nowe Strony. Lecąc dalej, znowu nie ma informacji, od kogo to jest. Także zobaczymy, zobaczymy. Ptasznik Marka Stellera od wydawnictwa Filia. Nie bój się ciemności, bój się tego, co kryje. Stwierdziłam, że spróbuję. E, mam kilka jakichś takich kryminałów w domu, bo to jest kryminał, a nie thriller. E, tak, pierwsza część nowej serii kryminalnej autora bestsellerów. Dlatego stwierdziłam, że spróbuję, bo to jest jakiś, wiecie, jakaś um, nowa seria i to jest pierwszy tom, więc stwierdziłam, że spróbuję, bo boję się strasznie wchodzić w te książki, które po prostu już mają po piętnaście tomów, a na przykład często są polecane jako kryminały. I mam kilka, czytałam w swoim życiu kilka thrillerów, takich raczej jednotomowych, ale jeśli chodzi o serie kryminalne, no to właściwie może pojedynczo jakieś pierwsze tomy i odpuszczałam, bo to nigdy nie był mój rodzaj literatury, ale już jestem starsza i chciałabym bardzo spróbować znowu, w związku z czym stwierdziłam, że spróbuję sobie z tą. Nie wiem o niej nic, nie czytam w ogóle tyłu, ani nie chcę nic o niej wiedzieć, po prostu chcę usiąść i czytać i odkrywać to w ten sposób, więc Wam nic więcej o niej nie powiem, może sami będziecie wiedzieć, o co chodzi, albo może po prostu znacie tego autora, ale stwierdziłam, że spróbuję i chyba zostawię ją sobie względnie blisko i może, może już niedługo spróbuję. Ja, czy ja wiem, nie? Ja się, wiecie, muszę zgodzić yy, na każdą książkę, którą dostaję, ale ja naprawdę nie pamiętam, co jest w tych paczkach, ani na co się dokładnie zgadzałam, dopóki tych książek nie zobaczę. Głównie dlatego, że po prostu, wiecie, często to umawianie na daną, na dany tytuł, na daną książkę trwa po prostu, jakby wiecie, umówię się na przykład dwa miesiące wcześniej i dopiero po dwóch miesiącach dostaję i po prostu zapominam o tych tytułach, dopóki ich nie ujrzę. Także nie mam pojęcia, co tu jest, zaraz się przekonamy. Na zgodę. Pięć kłótni, które wzmocnią wasz związek. Ma piękny rewers. O, tu widzę jakieś notatki z tyłu. No chcę Wam pokazać ten z tyłu. Strasznie się naelektryzowała ta książka. Um, jak, jak najlepiej rozumieć to, co się dzieje między nami podczas kłótni, jak odbudować relacje, wzmocnić związek i jeszcze bardziej się do siebie zbliżyć, jak kłócić się z sensem, na zgodę to wspaniała pierwsza pomoc dla par. Czemu nie? Stwierdziłam, że czemu nie? O, w ogóle jest kolorowo w środku, także bardzo sympatycznie. Jest to kolejna książka, wiecie, taka typowo sercowa i tak dalej, która ma nam pomóc. Czemu się zgadzam na takie tytuły? Bo po pierwsze jestem strasznie ciekawa. Jeśli chodzi o mój prywatny związek, to za dużo tutaj oczywiście nic nie mówię. Powiem Wam tylko tyle, że jesteśmy... Zaczął się piętnasty rok, jak jesteśmy razem, więc sporo i naprawdę sporo przeszliśmy różnych sytuacji. No i muszę przyznać, że ten czternasty rok w naszym związku był dosyć trudny i burzliwy. Potem się oczywiście w międzyczasie właściwie się okazało, że po rozmowie z panią psycholog na mojej uczelni dowiedziałam się, że co trzy i pół roku mniej więcej jest taki duży kryzys w każdym związku i to jest po prostu cykliczne, a my mieliśmy czternasty rok w zeszłym roku, więc jakby wiecie, kulminacja tego wszystkiego. I jak się tylko o tym dowiedziałam, To jakoś tak zaczęło nam się układać lepiej. <laughs> Stwierdziłam, że spróbuję. Jestem naprawdę ciekawa tego tytułu, chyba bardziej niż wszystkich innych, które, chociaż nie, jeszcze jednego też mam. Osiem zasad miłości też mam. E, od Insignis akurat była tam ta książka, a ona też oczywiście sobie tam leży i na mnie czeka. I mam nadzieję, że te też niedługo przeczytam i że będę mogła Wam coś więcej o niej powiedzieć, czy w ogóle ma sens, bo wiecie, czasami te książki po prostu kuszą okładką czy tytułem, a okazuje się w ostateczności, że nic nam więcej nie wniosły do życia, ale tu kurczę, czuję, że może być dobrze. Czuję, że naprawdę może być dobrze, bo kojarzę książki z Wabu, jeśli chodzi o tego typu tematykę i raczej wszystkie mnie pozytywnie zaskakiwały, także no jestem ciekawa. No i na końcu otworzyłam tą wielką pakę, którą dostałam od Anny Szafrańskiej, czyli od autorki. Um, I jestem mega ciekawa, bo umawiałyśmy się na jedną konkretnie serię, ale pisała, że wyśle mi trochę więcej książek, więc jestem mega ciekawa, bo ta jedna seria mi się po prostu prze... jakby wiecie, po, przy, no wyświetlała mi się wielokrotnie i na Instagramie, i na TikToku, i w Empiku widziałam wielokrotnie i po prostu chciałam ją zawsze przeczytać, ale jakoś tak nigdy nie wyszło, żebym ją miała kupić. Um, no i dostałam propozycję, żeby je dostać wszystkie, więc y, lecimy z tym. Ojejku, dostałam jeszcze torbę! Co tu mamy? Tak. Historie pisane emocjami. Torbę dostałam. Wiecie, że ja kocham takie rzeczy, nie? Zresztą kto nie kocha. E, czyli to jest ten pierwszy tytuł, to jest pierwszy tom, o którym ja mówię. Once Upon a Time. Dawno, dawno temu żył chłopak, który nie, wy- nie wierzył w miłość. E, no i ta książka mi się po prostu przewijała wielokrotnie gdzieś w internecie i chciałam ją zawsze przeczytać, bo nie wiem, mam wrażenie, że to będzie dobre. Mamy jeszcze Happy Ever After i Far, Far Away. I teraz nie wiem, który tom jest pierwszy, który drugi, który trzeci. Tu mam Maję i tu mam Majkę, więc to pewnie jest o tej samej dwójce, a tu już jest, zresztą mamy też innych, no, na okładkach. Czyli to są jakby kontynuacje, a to już jest następna em, para. Natomiast ja jestem mega ciekawa tych książek, więc po te książki, jakby na te książki się umawiałam, a tam jest ich o wiele więcej. Widzę, że dostałam zakładki. Pewnie każda z nich jest do konkretnej książki. Także dziękuję pięknie za zakładki. Zaraz je sobie dopasuję do książek. I lecąc dalej. Spragnieni by żyć. Spragnieni by kochać. Spragnieni by trwać. Czyli to kolejna seria, czyli jakiś typowy prawdopodobnie romans. Plusik, propsy za spójność okładek. Nie wiem oczywiście, który pierwszy, będę tego wszystkiego szukać, bo nie widzę tego tu. Ale mają fajne grzbiety! Jejku! Podobają mi się grzbiety. Ej, no ciekawe, ciekawe. Tylko nie wiem, który tom jest pierwszy, ale ja to sobie znajdę prawdopodobnie albo na Empiku, albo na... Ym, na Empiku, albo na czym? Albo na Goodreadsie. I tu jeszcze widzę, że też są trzy i czy to... Nie, to już są osobne. Tajemnice Kiliana i ja tu widzę, że ja tu mam nie dosyć, że mam osobne zakładki. To jeszcze chyba każdą książkę mam osobno. Czy ja mogę takie rzeczy pokazywać w internecie? To mogę. A czy to pod spodem mogę? To nie wiem. Ale no, powiem wam...
Kurczę, przepięknie. Wszystkie są y, podpisane, ale czad. Dobra. E, następnie Przeklinam nas. Przeklinam nas. Hihi, wszystkie są z autografem. Zaraz wam pokażę na pozostałych. I tu mam co? Uważaj, czego pragniesz. To chyba jednak jakaś, jakaś ze starszych książek. Nawet nie znam tego wydawnictwa. Jak Book? Nie znam tego wydawnictwa. O, tu macie zdjęcie Ani. Pewnie ją kojarzycie z TikToka albo z Instagrama. Tej książki w ogóle nie kojarzę, ale ona jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tu wszystkie, wszystkie mają. Wszystkie mają pieczątki, autografy. Dziękuję Ci przepięknie. Zaraz to sobie tylko poukładam. Tak, te książki też mają autografy. Dziękuję, super, kurde, no przepiękna paczka, mega się jaram. Także to są te książki, które otrzymałam przez ten tydzień, gdzie mnie nie było, ale to wiecie, to się po prostu trafiła e, okazja, że, że mam tą wielką pakę od samej autorki, także cudownie, na pewno będę czytać i myślę, że zacznę sobie od tej serii um, Once Upon a Time, Ever After, Ever After to się chyba nazywa e, cała ta seria, ale chyba sobie od niej zacznę, no bo ją, nią byłam zainteresowana naj, e, najbardziej. Kurczę, muszę w końcu zbudować ten kolejny regał, bo już naprawdę mi się książki nie mieszczą. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie.